Ja jadę samochodem i jakaś lampka mi się tutaj świeci.
Jaka lampka?
No, żółta taka.
Może ci paliwa zabrakło?
Oj, proszę cię, no już nie rób ze mnie idiotki, przecież ja wiem, jak wygląda lampka, jak nie ma paliwa. No.
A no to może zapłon.
Aha. A jak wygląda zapłon?
Taki jakby młoteczek.
Mm, bo ja wiem. Może to jest i młoteczek, ale... Nie, to jest taki jakby bardziej... garnuszek.
Aha, czyli taki jakby czajniczek z kropelką?
Nie wiem, czy czajniczek, no... Wiesz co, to może być równie dobrze i młoteczek.
<laughs> Ale kropelka jest.
Jest, tak, jest kropelka, jest.
No to olej.
Czyli zepsuło się coś?
Nie, moja droga, nic się nie zepsuło, tylko musisz dolać oleju, blondyneczko ty moja.
Weź nie bądź taki protekcjonalny, dobra, bo cię kopnę w dej się skończy. Dzięki.